We've pulled forward. Losing Bravo.
Witam wszystkich, tutaj Maniak i mam nadzieję, że ten krótki filmik wam się podobał. E, podkład dźwiękowy, no wszystko wam się podobało, mam nadzieję. E, następny nuklear, bo już go wbiłem, jakby ktoś pytał, e, na innej mapie, także będę mógł kontynu- kontynuować serię po prostu e, Nuclear on Every Map. E, będzie z Wektorem, bez tłumika, także będzie on już niedługo i będzie on już normalnie z moim komentarzem. E, a ten nuklear postanowiłem, że będzie to music gameplay, dlatego że no, jest część ludzi, którzy y, lubią też music gameplay, więc pomyślałem, że w sumie czemu mieliby oni takiego, takiego filmu kiedyś tam na, raz na jakiś czas nie dostać, gdyż mm, no, zazwyczaj komentuję, staram się jak najwięcej, ale czasami po prostu nie mam pomysłu czy coś, dlatego robię music gameplay i myślę, że to się y, bardziej po prostu opłaca. E, właśnie tutaj wbijam nuklearnego, widzę. E, no i to już, cóż, to było na tyle, dzięki za oglądanie. Tutaj już nic ciekawego się nie wydarzy. Jeszcze zabiję się na koniec C cztery, bo myślałem, że będę wbijał double, może podejmę się, e, ale nie, bo wszyscy wyszli niestety po tym, więc nie było już do kogo strzelać. No okej, ja się żegnam, dzięki za oglądanie e, i cześć.